Siemanko, ja jestem Przemek 101015, dzisiaj ze mną jest.
Mister Maciek 999.
No i to jest już kolejny odcinek z Elsworda. Zmniejszyłem bardzo rozdzielczość. Pewnie widać, bo te cyfry są takie większe, w ogóle trochę inne. <clears throat> Dobra, czekajcie. Okej. I właśnie pomyślałem nad tą misją na zmianę klasy. Tam wtedy nam pisało coś o tej zmianie klasy. A tutaj jest taka tablica ogłoszeń, na którą możemy spojrzeć. I misje. I na przykład, o, tu, o, mamy zmianę klasy. Ściek minimum trudna. Ściek minimum trudna. Dobra. Trudna. I sobie poczekamy na innych uczestników. Chociaż właściwie już jest ich czterech. <clears throat> Myślę, że dzisiaj zrobimy te trzy misje. No te trzy misje. No te ze ścieku, nie? Te trzy misje. No i będzie git. Dobra, już mamy ściek ekspres. No i się nie laguje, co jest bardzo dobre. Nie będzie lagów w tym odcinku. Mam nadzieję. <clears throat> Dobra, znowu musimy czekać, bo ktoś nie zaakceptował. O, a tutaj już nam się powoli robi to zadanie. Piękne rzeczy są piękne. Dziki kwiat, plansza PD oprócz Ruben. Bo to jest Elder chyba wioska. Dobra. Okej. Dobra, zaczynamy planszę. Tutaj jestem na 16 poziomie. Teraz już. Nie aż tak źle. Okej. Dobra, nie ma lagów, no to możemy spokojnie ich bić. Nie będziemy tak, że będziemy chodzili 1 metr i stop na 5 sekund. 1 metr i stop na 5 sekund. Teraz możemy biegać, ile nam się zechce. I nie będzie lagów. Mam taką nadzieję. A właśnie, trzeba nakarmić tego naszego Pikachu. Jeśli on jest. Jest. Gdzie? Gdzie jest? Gdzie jest Pikachu? Au!
Nie tam. Tam. Nie jest tobą biega.
O, jest. Jest już. Dobra. Nakarmić chyba go trzeba, tak? A, na planszy się nie da. A czekajcie, a gdybym teraz otworzył... Oj.
Gdybym teraz otworzył ekwipunek i dał nakarm, to bym chyba mógł. O. Tak. Jeszcze raz coś? Nie, już nie zje, dobra. Idziemy? Im pomóc. Myślę, że pomocy nie potrzebują. I tak. W tej grze są bardzo łatwe plansze. Po prostu długie, ale łatwe, nie? Że nie ma trudu, tylko że są długie. Na przykład jakiś boss ma strasznie dużo życia, a on nawet nas walnąć nie może, jeśli będziemy go cały czas przynajmniej takim X-em bić. O, coś mi go zabił. Dobra. Mamy jakąś gorączkę. O, tutaj, co to jest? To jakiś ryś pisało, czy co? Co to jest? Mi co? Jakiś mi... Mysio coś. O, tutaj mamy już kurczaka. Co w ogóle co dodaje kurczak? Chyba życie, nie? Tak myślę. Trochę głupie, że my walimy w tą bramę, a ona się podnosi. Dziwne trochę. Powinniśmy ją rozwalić, a nie, że się podnosi, jak będzie zepsuta. Co to jest? Mysio? Mały? Mały... Nie, to nie to. Zaś nie zdążyłem przeczytać. O, tam chyba było. Tam gdzieś było, tam gdzieś było, tam gdzieś... Nie, nie ma. Chyba zabili już. Au. Kurczę, nic nie widzę przez tą deskę tutaj na środku ekranu. Strasznie przeszkadza. No nawet się swoje... O, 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 dobra. <clears throat> Dobra, możemy iść dalej. Już jesteśmy prawie pod końcem, więc no to jak będziemy tak szybko szli, to chyba nawet zrobimy jeszcze jedną misję, nie tylko trzy. Aha, i sorry, że wczoraj nie było odcinka, ale miałam dużo zadania trochę. Dlatego nie mogłam zrobić odcinka.
Dobra, mały żołnierzyk padł. Jedziemy dalej. Znowu się podnosi jakimś dziwnym trafem brama. Dobra, to jest już chyba boss. A powinien być mini boss, a jakoś nie ma, dziwne. A jest już boss. Wiem, że boss, bo tutaj ma taki licznik na górze ekranu. Dobra, chyba nawet ja go zabiłem tą moją super siłą. Tą pod C, to jest chyba ukucie. To już nie trzeba dalej iść. Dobra. Ale to mamy już jeden raz zrobione, tylko trzeba to przejść 3 razy. To sobie przejdziemy. Dobra, tutaj już mieliśmy jeszcze inną misję. Jeszcze tutaj pierścionek dostaliśmy czy coś. O, możemy ulepszyć to na pewno, bo to jest fajne. To w ogóle wszystko, co mogę. To. Dobra, ile nam zostało? Zero. <clears throat> Okej, zakończyliśmy jakiś pierścionek, dostaliśmy tutaj. Czekajcie, tylko otworzę tą paczkę. Co to jest? Złamana stara zbroja. No będzie trzeba ją kiedyś sprzedać. W ogóle, już sporo tego tutaj mamy. Co to jest? No to jest gorsze, bo to tylko stopę rzecz dodaje. A można by było dodać tu. Dobra. W ogóle tutaj wszystkie potki to są na życie. Tutaj 320, tutaj... No taka... Czekaj, ułożę sobie tak, ten, mała, średnia, duża. Tak sobie ułożę, żebym zapamiętał. Dobra, teraz ściek minimum trudno. No to i tak będziemy teraz musieli trudną, więc znowu rozpoczniemy tę planszę. Dobrze. Wrócę do Was, jak już będą 4 osoby i będziemy na mapie. Dobrze, już jesteśmy na planszy. Wróciłem, no to nie zajęło długo. Sprzedałem sobie tylko u Lenarta trochę rzeczy tych z ekwipunku. No, czemu to się... Okej. No nic was nie ominęło, nic dziwnego nie było, nic śmiesznego. Po prostu tylko sprzedałem rzeczy i założyłem lepsze buty, bo miałem w ekwipunku trochę lepsze.
Ulepszyć nic nie ulepszyłem, ale będzie trzeba coś ulepszyć, a szczególnie miecz. Bo tutaj osłona jest niepotrzebna, bo to jest taka łatwa gra, że tutaj prawie nikt nas nie bije, tylko ten miecz jest potrzebny. Ja bym na pewno przeszedł ten poziom sam, bez założonej zbroi nawet. Ale ten, z mieczem, nie? Bo jak mamy taki słaby miecz, to... Oj! O, właśnie, bo to nas parzy, nie? Jak... Mysiory, o, już wiem, jak to się nazywa, jakieś mysiory. A to jest mysi domek. Dobra, to była chyba kasa. Tak jest i to sporo. <clears throat> Dobra.
Bo to jest dwóch.
Co?
To jest dwóch.
No wiem. W ogóle tak brat i siostra, nie? Bo ta postać, którą mam, to właśnie jest siostra Elsworda, a Elsword to właśnie ten, o tutaj. W ogóle mamy te same levele. A ten odcinek będzie chyba trochę krótszy, bo za chwilę będziemy kończyć już trzeci raz. Czemu oni cały czas używają tej many?
Giniesz.
No o Jezu, teraz to zacząłem. Dobra. Dobra, on poszedł tam na górę, to my pójdziemy dalej, tutaj, na tego. Na tego dużego żołnierza. Okej, załatwione. Teraz kolejny. Okej, no i teraz znowu rozwalić bramę. Gdzie już jesteśmy? No, już w połowie. <clears throat> Okej. Dobra, jesteśmy już. Za chwilę koniec i zrobimy jeszcze trzecią mapę i chyba będziemy kończyć. O, tutaj jest jakiś biały czaroduch. Na mapie Księżycowy Las chyba były takie zielone, tylko nie były zielone czaroduch, tylko ten, po prostu czaroduch. Za chwilę powieje, dobra.
<clears throat> No i już widzicie, że nam, jak mówiłem w pierwszym, drugim odcinku, to już, albo nawet w trzecim czy czwartym, <clears throat> mówiłem, że później będziemy mieć tyle kasy, no i już nam jest kasy za dużo, bo właściwie nic nie kupujemy. O, ta zielona moc daje, że oni stoją w miejscu, nawet fajne. Czasami ze skrzynek takie wylatują z mobów. O, na dwa hity nawet poszła ta brama. Nie wiem, czy można ją nawet uznać za moba, bo nas nie bije. Tylko ma swoje własne życie. No i znowu brzydal. Chodź tu. Au.
Zmień postać.
A?
Zmień postać.
Nie, bo będę musiał od początku, od pierwszego levela. <clears throat> No dobra. No, aj. O, chyba go zabił już, dobra. Zabił go. No to zbieramy po nim kasę, różne takie miecze i tam. O, i mamy kolejną misję tutaj załatwioną. Obdarty coś tam pisał. Nie zdążyłem przeczytać. Dobra, obdarty naszyjnik Bendersa. O, możemy sobie dodać coś do slotu. Nowe chyba tu piszę. Albo coś. Dobra. Te buty są zresztą takie same. Bo to są te same buty. Dobra. To jest trochę gorsze. Z tego musimy usunąć pieczęć, aby sprzedać tą broń. Dobra, coś tu jeszcze jest?
Czy nie?
A, kolejna skrzynka, możemy ją sobie otworzyć. A, jakaś ulepszona góra stroju sprawdzimy. Ulepszona polimerowa góra stroju, też gorsza. Okej. Tutaj właśnie możemy sobie coś wstawić do slotu. Czy ja tutaj efekt slotu mam? Tutaj nie mam efektu slotu, to możemy sobie dać na to. Wstaw do slotu. I możemy sobie dać to. Zobaczymy, co nam wyjdzie. O, PZ, no to bardzo fajnie. Dobra.
Dobra, no to ja wrócę, jak znowu trzeci raz pójdzie, jak znowu trzeci raz będzie się ładowała mapa.
Co?
Dobra, jesteśmy już na planszy. Bo założyłem, wtedy nie miałem niczego. <clears throat> No i już jesteśmy we dwóch z jakąś tutaj, z jakąś inną osobą. <clears throat> I przejdziemy sobie, o, tutaj mamy, aha, nie mogę zakończyć teraz misji. Przejdziemy sobie tą planszę i zakończymy odcinek. Dobra. A, i dodałem sobie miecz do atrybutów, bo miałem taką misję. No i teraz jad jakiś się dostał i dlatego jest taki zielony trochę ten miecz. Nie wiem, jak to działa, czy nie wiem, za jakiś czas mogę, co, no, jakiś jad mu dać, nie wiem, czy... O! O, chyba coś mu zrobiłem tym jadem. A no chyba tak, bo są, no zatrułem ich chyba.
Zatrułeś.
<clears throat> Bo są tak zieloni dziwnie. <clears throat> Dziwnie. No to nawet fajne. Zbroję też sobie dodam do atrybutów, bo zaczęła się misja idealnie wtedy, kiedy dodałem do atrybutu miecz. Muszę sobie poza odcinkiem ulepszyć wszystko i dodać do atrybutów. Aha, zresztą sobie już ulepszyłem. Dodanie do atrybutu kosztuje te odłamki eldrytu jakieś. Nie wiem co tam. Ale chyba taki jeden atrybut kosztował już mi 6 takich odłamków, a chyba miałem ich nie wiem ile. No miałem ich więcej niż 6, bo mi kilka zostało. Możemy, my chyba będzie, chyba starczy nam na drugie ulepszenie do atrybutów, to sobie wezmę jedną część zbroi i dam do atrybutu. Dobra, jak on jest na dole, a ja na górze, to możemy przejść? Chyba tak. Tak, możemy. Dobra. Kolejna skrzynka, tutaj am. Jakaś paczka z czymś, jakąś rzeczą. On napisał mi odejdź już, czy podejdź już? Nie wiem właściwie. Oni tutaj mówią, tylko tak napisami, nie? Ty, ale nawet często ten jad tutaj... No zatruwam ich tym jadem bardzo często. O, tutaj miał chyba nawet x2, czyli razy 2. Nie wiem, czy to im zadaje te obrażenia, czy coś. Czy po prostu, nie wiem, są słabsi, czy... No, nie wiem.
Aha! I niedawno się dowiedziałem, że mamy taką moc na kontrol. Po prostu klikamy kontrol i jest jakiś dopalacz mocy. To sobie użyjemy na bossie pewno. <clears throat> Po prostu stajemy się czerwoni i mamy większe obrażenia. Znowu wpadłem w to. To jest chyba jedyna rzecz, która może nas najbardziej zranić w tej mapie, czyli te takie rury. Dobra. O, zaś jakaś pułapka tutaj. No nawet są. Takie pułapki to chyba bardziej nas mogą zranić niż takie normalne moby. Dobra. Za chwilę skończymy chyba. No już za chwilę boss. Dobra, po nim. On chyba miał właśnie tak ulepszony był na takie dwie mikstury, dlatego był taki mocny. Dobra, kolejna kasa. Wszędzie w ogóle to jest kasa. Wszędzie, za każdym mobem tyle kasy, że naprawdę albo powinni podwyższyć ceny, albo zmniejszyć prawdopodobieństwo. No patrzcie, ile tych złotych tutaj wypadło. Dostałem z takiego jednego takiego mini bossa, bo to był ten ulepszony taki normalny mob, chyba z 5000 nawet, bo były złote, a tam było ich, nie wiem, jeden ten 410 mi dodawał, a tam było ich, nie wiem, dużo. Za takiego normalnego moba też jakieś ten, dwa, ten, jakieś trzy srebrne albo dwa srebrne, jeden brązowy. Bardzo dużo <clears throat> tych pieniędzy tutaj dają. Dobra, zatrułem go znowu. Jestem ciekaw, czy w ogóle ten jad tutaj może się skończyć w tym mieczu. I czy możemy przenosić na nowe miecze. Chociaż z tym przenoszeniem to raczej nie. Ale czy jest na zawsze ten jad, to nawet jest chyba bardzo możliwe. No. Dobra.
Dobra, i w ogóle tak to nadal nie wiemy, o co chodzi z fabułą. Nadal nie wiemy, o co chodzi, po co zrobimy. Chyba że tutaj nie ma fabuły. Albo pominąłem je na początkowych napisach, co już mówiłem w pierwszym odcinku. Bo to jest już szósty, siódmy? Nie, nie pamiętam.
Miałeś zrobić ten na kontrolu.
Aha, zrobię to na kontrolu. O! Albo się nic nie stało, albo po prostu nie widać tego. Przeskoczyłem go. Znaczy on mnie. Ale mam tutaj, o tutaj, jakieś sekundy. To chyba jest jakaś dodatkowa moc. Właśnie ta na kontrolu. Nie wiem. Dobra, za chwilę już go zabijemy i będziemy kończyć ten odcinek, bo już no 22 minuty, no. Myślałem, że krócej, a tu już tak. Tak myślałem, że 15 minut, a to już się wydłużył do 22. Dobrze. Mamy już dwie misje skończone. Co dostaliśmy? A, ona też A. A tutaj widać też przedmioty, które dostaliśmy. Tutaj ten ulepszenie zbroi. Tutaj. Dobra, możemy zakończyć. To też możemy zakończyć.
I co teraz miałeś dostać?
Nic. Mamy coś tutaj, coś, co to?
Znaka.
Broń. Mogę to założyć? A zakładanie niemożliwe. To zardzewiałe coś nie może być już używane jako broń. Nadal jednak możesz to zdemontować, aby pozyskać materiały do craftingu. Zdemontować. Zardzewiały fragment, słabe ślady elektrytu i kamień rzemiosła ten, zbroi. No, nawet fajne. To ja wszystko tak samo mogę ten? Nie, no fajnie. Bo to pewnie będą mi potrzebne. To bardzo fajnie, nawet nie będę tego sprzedawał, tylko ten, bo i tak mamy za dużo kasy, nie? To będę sobie tak tutaj rozdzielał. Jeszcze sobie dodamy coś, tutaj to, to. Okej. No to ja byłem Przemek 1015, dzisiaj ze mną był.
Mr. Mati 999.
No i widzimy się w następnym odcinku z Elsworda. Cześć!